Bardzo dziękuję, że jest nagłośnienie dzisiaj. Szanowny Panie Pośle, Panie Burmistrzu, Panie Komendancie, Panie Naczelniku, Panie Dyrektorze, drogie druhny i druhowie O S P Rosochacz. Centralna Szkoła dwa tysiące szesnastego roku przekazała sprzęt o wartości trzech milionów złotych na rzecz O S P. No nie będę ukrywał, ponad dwa miliony trafiło do powiatu myszkowskiego. Samochody, sprzęt hydrauliczny. Dzisiejsza uroczystość, y, y, dzisiejsza uroczystość to jest zasługa przede wszystkim tutaj zarządu, bo jak ich wyrzucili drzwiami, to weszli oknem, jak oknem, to weszli drzwiami. I wam za to gratuluję, bo zapukaliście do niejednych drzwi, a tacy nasi cichy bohaterowie, pani poseł do Parlamentu Europejskiego i pan poseł Mariusz, tutaj nasz druh. Drodzy Państwo, ktoś tam w Warszawie na tych y, komisjach strażackich musi za nas zawalczyć. To nie jest to, że Placek tam dał czy nie dał. To nie, to nie na tym polega. Niestety trzeba zapukać do drzwi, trzeba jechać, trzeba napisać, trzeba poprosić, a rezultaty mamy dzisiaj piękne, bo sprzęt zostaje w powiecie myszkowskim, w województwie śląskim. To jest najważniejsze. Tutaj z komendantem żeśmy już wymienili swoje zdanie, że komendant też będzie miał z tego radość. Nie tylko pan burmistrz, nie tylko wszystkie jednostki, ale drodzy Państwo, na tym to właśnie polega, bo pan poseł tu wspomniał o, o prawie siedemset wozów. Jeszcze czterysta wozów jest dla Państwowej Straży Pożarnej. Także liczę, że około stu pięćdziesięciu jednostek jeszcze do Was trafi. Mówimy się tu o O S P, bo jak my będziemy zdawać sprzęt, to Wy będziecie pozyskiwać. Także będzie zasilenie yy, całego systemu ratowniczo-gaśniczego piękne, to zasługuje nasz system, bo nasz system jest sprawny, nasz system działa i to, co pan poseł powiedział, bez O S P, P S P, bez P S P, O S P. Ten system tworzymy my, razem. Dlatego jeździmy za granicę, bo tam tego nie mają. Taka jest prawda. Taka jest prawda. Jakby tam mieli tak poukładane jak u nas przez trzydzieści lat te wszystkie wnioski, jak istnieje Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy, to nie mieliby takich problemów jak u nas. A my niestety ten system musimy teraz kultywować, musimy go wspierać i właśnie dzięki temu e, takim inicjatywom, że Państwowa Straż Pożarna przekazuje samochody i sprzęt O S P. Oczywiście to też, panie burmistrzu, i dla pana zadanie, i dla zarządu, że jak jest samochód, to pasowałoby go wyposażyć jeszcze. Może nie ten, ale myślę o innym, myślę o ratowniczym. I tutaj są następne potrzebne pieniądze, bo jeżeli samochód kosztuje milion, to sprzęt kosztuje następny milion, bo bez tego nie pojedziemy. Trzy samochody mamy omówione. Pan komendant główny idzie w kierunku szkolenia ratowników O S P. Także każda jednostka w systemie, która będzie i będzie odpowiednio przeszkolona, miała ludzi. Yy, wnioski idą dalej, może nie chcę wyprzedzić do przodu, ale będzie tak planowane, że jeżeli by się okazało, że z różnych przyczyn jednostka Państwowej Straży Pożarnej, na przykład J R G w Myszkowie, Gdzieś tam będzie miała brak ludzi, to ci wykształceni, wyszkoleni z O S P przyjdą zasiąść na służbę, odpowiednie pieniążki za to pójdą i tak dalej. Ale to są plany, które będą wdrożone i w tym kierunku komendant główny jedzie, idzie. Ja zapraszam do centralnej szkoły i na szkolenia, i na wycieczki tutaj młodzież przewieźć trzeba, panie prezesie, teraz no obligatoryjnie.
Będziemy za to odwiedzać i na... Dokładnie.
Jesteśmy w czerwcu umówieni, panie komendancie.
Tak, tak, no proszę bardzo, tam, tam naczelnik Pyroman już przygotowany
Na zawody.
Już, już, już odnotował.
jest, tak. I niestety to, co taką negatywną wiadomość mam taką, że niestety już więcej samochodów w centralnej szkole nie mam. Bo nie, tak, tak.
Stary, stary. Znaczy,
Myślę tutaj, najstarszy samochód to jest z dwa tysiące szesnastego roku, także przykro mi, przykro mi, ale baza nasza jest tak obrobiona teraz po y, sprawach związanych z Białorusią, po y, Ukrainie, po Odrze, że naprawdę, wierzcie mi Państwo, taki mamy teraz sprzęt, że przykro mi, ale już nie przekazuję, bo mam wszystko nowe. Także proszę tu nie wykorzystywać pana tak, strażaka tutaj, strażaka Kozaka, proszę nie wykorzystywać, bo on przekazuje informacje.
poczekamy te dziesięć lat, poczekamy. Będzie emisar, będzie w dalszym ciągu takim naszym emisariuszem, takim dobrym.
Dobrze. Czyli, panie prezesie, w imieniu komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej, pana generała brygadiera Andrzeja Bartkowiaka i swoim własnym, przekazuję na rzecz Ochotniczej Straży Pożarnej w Rosochaczu samochód specjalny do przewozu osób. Gratulacje.
Dziękuję, panie komendancie.
Dziękujemy serdecznie. I teraz już gospodarzowi.
I ja